Witam Państwa. Dziś zademonstruję, w jaki sposób zaktualizować firmware w urządzeniu NavRoad NR780H Hugo. W tym celu udaję się na stronę www.navroad.pl, odszukuję wymienione urządzenie i na zakładce Pliki do pobrania mam, co bardzo ważne, instrukcję aktualizacji firmware'u, aktualizację firmware'u oraz bardzo ważną rzecz, aktualizację firmware'u Bluetooth dla tego urządzenia. Oba potrzebne pliki mam już pobrane. Aby rozpakować je, skopiować na kartę, posłużę się czytnikiem kart pamięci. Wkładam kartę, otwieram pierwszy pobrany plik, plik aktualizacji firmware'u, otwieram folder karty pamięci i kopiuję, rozpakowując potrzebne pliki na kartę. Podczas aktualizacji Hugo musi być podłączony do ładowarki stacjonarnej lub samochodowej, w tym drugim przypadku, gdy silnik samochodu jest uruchomiony. Przygotowaną wcześniej kartę z plikami aktualizacji wkładam do urządzenia, a następnie wciskam przycisk Reset. Rozpoczyna się aktualizacja systemu operacyjnego, która sygnalizowana jest białym paskiem postępu na ekranie. Po zakończeniu aktualizacji urządzenie restartuje się. W drugim kroku muszę wykonać aktualizację aplikacji. W tym celu wchodzę do menu Ustawienia, wybieram System i przyciskam przycisk z dyskietką, który uruchomi aktualizację. Aktualizacja aplikacji sygnalizowana jest niebieskim paskiem postępu w dole ekranu. Po zakończeniu urządzenie restartuje się i jest to moment, aby wyjąć kartę pamięci.
Teraz powinienem upewnić się, czy w urządzeniu ustawiony jest język polski. Jeśli nie, wchodzę do menu języka i ustawiam język polski. Po wykonaniu aktualizacji firmware'u ponownie wkładam kartę do czytnika, otwieram folder karty pamięci, kasuję plik, który pozostał po aktualizacji firmware'u, a następnie otwieram plik aktualizacji firmware'u Bluetooth i kopiując rozpakowuję go na kartę. Ostatni, trzeci krok to aktualizacja firmware'u Bluetootha. W tym celu wkładam przygotowaną kartę do urządzenia i naciskam przycisk Reset. Na ekranie pokazuje się komunikat o tym, że firmware Bluetootha został wykryty na karcie. W tym okienku muszę nacisnąć przycisk OK, aby rozpocząć procedurę aktualizacji. O trwającej aktualizacji informuje mnie komunikat na ekranie. Po zakończeniu aktualizacji otrzymuję komunikat, że została ona zakończona i muszę nacisnąć przycisk OK. Urządzenie restartuje się i w tym momencie powinienem wyjąć kartę pamięci. Urządzenie jest gotowe do pracy. Dziękuję Państwu za uwagę.